Zauważyłem, że biedni i bogaci mają różne przekonania dotyczące pieniędzy. Mentalność ludzi bogatych, a ludzi biednych jest naprawdę bardzo i to bardzo różna. Więc dzisiaj porozmawiamy sobie na temat przekonań i oczywiście standardowo, jeżeli podoba Ci się materiał, proszę Cię o subskrypcję i o łapkę w górę oraz o to, abyś nacisnął przycisk dzwoneczka obok przycisku subskrybuj, a będziesz powiadomiony o kolejnych materiałach. Serdecznie zapraszam. Pierwsze głupie przekonanie dotyczące pieniędzy jest takie, że pierwszy milion trzeba ukraść. Kiedy byłem dzieckiem, zapytałem mojego ojca, jak to jest, że jedni są bogaci, a inni są biedni i powiedział mi: synu, pierwszy milion ludzie zazwyczaj kradną. No i myślałem sobie, że jest to prawda, dopóki nie dorosłem i nie zrozumiałem, że samo w sobie przekonanie już jest głupie, bo ukraść milion złotych jest bardzo trudno. No jeżeli chciałbyś ukraść milion złotych, to ludzie takie pieniądze najczęściej trzymają w banku, więc musiałbyś zrabować bank i to nie byle jaki bank, ponieważ jeżeli masz już pieniądze i masz duże pieniądze i chcesz je wybrać z banku, to wiesz, że bank tych pieniędzy zazwyczaj nie ma i musisz te pieniądze zamówić. Nawet wybranie chyba dziesięć tysięcy złotych już jest kłopotliwe, więc musiałbyś odwiedzić kilka bankomatów, żeby te pieniądze wyciągnąć, bo jeżeli podejdziesz sobie do kasy, do okienka, to bank Ci tych pieniędzy nie da, tylko na zamówienie. A już nie mówię o tym, jak chcesz wyciągnąć sto albo dwieście tysięcy. To wtedy dopiero zobaczysz, że bank tych pieniędzy nie ma i trzeba te pieniądze zamówić. Więc musiałbyś okraść jakiś większy, mądrzejszy bank, który ma mnóstwo zabezpieczeń, więc samo przekonanie w sobie już jest głupie. Drugie przekonanie dotyczące pieniędzy jest takie, że bogaci mają szczęście. No jeżeli zapytałbyś jakąś osobę bogatą, czy ma w życiu szczęście, to odpowiedziałaby Ci prawdopodobnie, że ma. Ale jeżeli byś zapytał, czy to szczęście decyduje o ich losie, to by odpowiedzieli Ci, że nie. To widzisz, bogaci biorą sprawy w swoje ręce, pracują. Im więcej wiedzą, tym więcej mają szczęścia. Im więcej pracują, tym więcej mają szczęścia. Więc szczęściu trzeba pomóc. To tak jakbyś powiedział, że Adam Małysz miał szczęście, bo wielokrotnie został mistrzem świata. To nie jest kwestia szczęścia, to jest kwestia wielu lat treningów, odpowiedniej diety, zrezygnowania z pewnych rzeczy, aby te szczęście osiągnąć. I to nie jest tak, że bogaci mają szczęście, po prostu oni więcej pracują niż ty, podejmują więcej prób. A oczywiście zdarzają się takie sytuacje, że masz w życiu pecha, ale to są pewne sytuacje losowe, na które bardzo często nie masz wpływu albo masz wpływ pośredni. I nie nauczysz się żeglować na spokojnym morzu. Potrzebujesz sztormu, żeby nauczyć się żeglować. I ludzie, którzy mają szczęście w życiu, bardzo często przeszli przez setki takich sztormów i teraz doskonale wiedzą, jak nie dopuścić do sztormu, albo jak sobie poradzić w czasie sztormu, aby ten sztorm okazał się tylko jakimś małym przypływem. Więc bogaci to nie jest tak, że mają szczęście, tylko bogaci po prostu podejmują więcej działań, więcej ryzykują, więcej wiedzą i dlatego mają szczęście. Kolejne przekonanie jest takie, że żeby wyrwać się ze swojej rzeczywistości i stać się osobą bogatą, musisz wygrać w lotto. I okazuje się, że bogaci zazwyczaj nie grają w lotto, że zazwyczaj nie grają w żadne tego typu gry.
I nazywają to bardzo często podatkiem od głupoty. W gry takie jak Lotto najczęściej grają ludzie biedni, ponieważ jest większa szansa, że te pieniądze zarobisz, niż że je po prostu wygrasz. I jeżeli chcesz cokolwiek zmienić w swoim życiu, to musisz podjąć działanie, a nie liczyć na łut szczęścia. Następne przekonanie jest takie, że potrzebujesz dobrego wykształcenia, bo dobre wykształcenie gwarantuje Ci lepszą pracę, to Ci gwarantuje lepsze zarobki, a tym samym będziesz w stanie więcej odłożyć i więcej zarobić. I to się wydaje w miarę logiczne. I to było dobre, ale trzydzieści czterdzieści lat temu. I ostatnio podjąłem dyskusję z kimś, kto twierdził, że jeżeli poszedłby na studia, to by był bogatszy i nie powinienem mówić ludziom młodym, aby na studia nie szli. Ja osobiście uważam, że jeżeli nie chcesz być prawnikiem albo lekarzem, to nie potrzebujesz wykształcenia wyższego. I to, czy masz wykształcenie wyższe, nie będzie decydowało w dzisiejszym świecie o Twoich zarobkach. Dzisiaj możesz być influencerem na Instagramie i zarabiać więcej niż ktokolwiek z Twoich znajomych. Zobacz, jeżeli by wykształcenie miało faktycznie znaczenie, to ludzie wykształceni, to profesorowie na uczelni by byli najbogatszymi ludźmi na świecie, a tak po prostu nie jest. W dzisiejszych czasach wykształcenie nie ma znaczenia. Ale to nie znaczy, nie znaczy, żeby dzieci się nie uczyły, żeby zachęcać ludzi, dzieci do tego, żeby się nie uczyły. Widzisz, ja doskonale wiem, że wykształcenie nie ma żadnego znaczenia, ale to nie jest tak, że nie, nie naciskam mojej córki, żeby się uczyła, ponieważ ja uważam, że od wykształcenia ważniejsza jest ambicja i każdy człowiek na pewnym etapie życia ma pewne obowiązki i trzeba cisnąć małe dzieci, żeby się uczyły. Nie oczywiście jakoś tak chorobliwie, jak to robiła moja matka, ale trzeba uczyć dzieci, żeby się uczyły. Trzeba ich do tego zachęcać, ponieważ będą miały sprawniejszy umysł i będą bardzo ambitne, a to im bardzo mocno pomoże w życiu. Następne przekonanie jest takie, że potrzebujesz znajomości albo szerokich pleców, aby zarobić duże pieniądze. I może nawet kiedyś tak było, ale żyjemy w zupełnie innych czasach. Dzisiaj możesz zarobić pieniądze na przykład kupując kryptowaluty. Nawet nikt nie będzie wiedział, kim jesteś. Możesz zarobić duże pieniądze inwestując na, inwestując na giełdzie papierów wartościowych. Możesz zarobić duże pieniądze będąc na przykład e, traderem. Możesz zarobić duże pieniądze w biznesie internetowym i nikt nawet nie będzie wiedział, kim jesteś. Więc to nie jest tak, że potrzebujesz znajomości. Znajomości Ci mogą pomagać, ponieważ jeżeli masz znajomości, to możesz bardzo szybko zdobyć kapitał, albo możesz na przykład znaleźć osoby, które mogą Ci w czymś pomóc. Tymczasem nie jest to konieczna rzecz, żeby, żeby po prostu zarabiać duże pieniądze. I większość moich znajomości biznesowych zrobiłem dopiero w momencie, kiedy miałem już biznes i kiedy zarabiałem pieniądze, więc to nie jest tak, że potrzebujesz znajomości, aby cokolwiek zrobić i cokolwiek osiągnąć. Kolejne przekonanie to jest takie, że musisz się urodzić w bogatej rodzinie, aby być bogaty. Jeżeli urodzisz się w rodzinie robotniczej, to możesz ewentualnie zostać prawnikiem lub lekarzem, co spowoduje, że będziesz miał wyższy status społeczny i będziesz trochę więcej zarabiał niż twoi znajomi. To jest oczywiście przekonanie głupie. Mamy dzisiaj setki różnych historii sukcesu, gdzie ludzie zaczynali od zera, nie mieli niczego i doszli na sam szczyt.
I nie ma w tym nic złego, nawet Napoleon Hill urodził się w bardzo biednej rodzinie, e, mieszkał w jednym pokoju z całą swoją grupą rodzeństwa, a stał się pod koniec życia bardzo zamożną osobą. I dzisiaj to jest jeszcze łatwiejsze niż kiedykolwiek w historii. Więc takie powiedzenie, że musisz się urodzić w bogatej rodzinie, jest po prostu błędne. Oczywiście urodzenie się jako osoba zamożna bardzo mocno pomaga. Następne przekonanie to jest takie, że pieniądze są złe, a pieniądze nie mają świadomości, one nie są ani dobre, ani złe, to jest kawałek papieru, pewna umowa społeczna, która nawet nie ma pokrycia w złocie. Widzisz, ewentualnie ludzie mogą być dobrzy lub mogą być źli. I bardzo często się mówi tak, że bogaci są źli, że są chciwi, a biedni są dobrzy. Nawet słowo ubogi znaczy u Boga, więc kontekst tego słowa pokazuje, że człowiek biedny to jest człowiek dobry. Tymczasem wcale tak nie jest. Ja osobiście nie jestem osobą wierzącą, jestem ateistą, ale nawet w Biblii pisze, że Pan dał swojemu, dał swoim sługom talenty i kazał im je pomnażać. I ten, który nie pomnażał talentów, tylko ten, który zakopał talent, czyli to była taka waluta starożytna, to ten, kto zakopał talent i nie pomnażał tego talentu, został zrugany przez swojego Pana. O tym nie usłyszysz w kościele, ale jeżeli byś przeczytał kiedyś Pismo Święte naprawdę dosyć wnikliwie, to okazuje się, że nie ma czegoś takiego, że człowiek biedny jest człowiekiem dobrym, a człowiek bogaty jest człowiekiem złym. Więc e, ewentualnie, tak mówię, ludzie mogą być z natury albo dobrzy, albo źli i najczęściej, najwięcej pomagają osoby bogate. To one najwięcej środków przeznaczają na cele charytatywne, nie biedni. Kolejne przekonanie jest takie, że pieniądze szczęścia nie dają i najczęściej mówią to osoby biedne, które nigdy w życiu nie zarobiły dużych pieniędzy. Widzisz, patrzą na swoją sytuację materialną, doskonale wiedzą, że nie za bardzo co, są w stanie cokolwiek z nią zrobić i też nie, nie chcą za bardzo cokolwiek robić i mówią, pieniądze szczęścia nie dają. Tak jakby po prostu mieli te pieniądze kiedykolwiek i mogli powiedzieć, że pieniądze szczęścia nie dają. Jeżeli zarobisz duże pieniądze, powiedzmy ten milion, dwa, to wtedy możesz powiedzieć, że pieniądze szczęścia nie dają. Jeżeli nigdy nie zarobiłeś tych pieniędzy, to po prostu nie wypowiadaj się w tym temacie, bo nie masz o tym bladego pojęcia. I na szczęście składa się kilka rzeczy. To, czy masz odpowiednią ilość pieniędzy, to, czy przede wszystkim wykonujesz pracę, która sprawia Ci satysfakcję, to, czy jesteś zdrowy, to, czy masz na przykład udane życie rodzinne, masz dobre relacje z przyjaciółmi, ze znajomymi, z pracownikami. Więc na to wiele rzeczy wpływa, czy jesteś szczęśliwy, czy jesteś nieszczęśliwy. I bieda też szczęścia nie daje, wierz mi. Pieniądze pomagają, przesta- przestajesz się martwić, pomagają Ci lepiej żyć, wykonywać pracę, którą lubisz i no po części dają szczęście, ale są tylko składową tego szczęścia, więc nie można powiedzieć, że pieniądze szczęście, szczęście dają lub szczęścia nie dają. Żeby powiedzieć, czy ci dają, czy nie, zarób te pieniądze, a potem po prostu sam określisz, czy ci dają szczęście. Więc mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie bardzo pomocny, interesujący. Widzisz, jaka jest różnica w mentalności między ludźmi biednymi a bogatymi. Jeżeli się z tym zgadzasz, proszę Cię oczywiście o łapkę w górę i o subskrypcję. No i napisz mi koniecznie, jak Ty do tego tematu podchodzisz. Pozdrawiam serdecznie, Adrian Kołodziej.